Shut your goddamn mouth.
No to co, zaczynamy shipować Artura Morgana i Sadie? Czy to jeszcze nie ten moment? O kurwa. Miałem się wjebać na pełnej kurwie, zjebałeś mój moment chwały. Aj chuj, nie odbuduję tego.
Can I help you, mister?
Nie no teraz to możemy zacząć chyba shipować.
We're thieves in a world that don't want us no more.
No to tyle było za sprzedaż tego jelenia. Jak mi zaraz kurwa ten typ siądzie na tył konia. No i tyle było z tego jelenia.
Hey, guy! Perhaps we can discuss the foolish Cop bastard! I didn't do nothing! Ah! Ah! Arrest me now! That's enough! Damn it!
No bez... Kurwa! Jebany chuj! Obu mu spalono rodzinę i zgwałcili dom. No to, to jest mój nowy jeleń.
How many of them do you think will be able to pay?
<laughs> With enough encouragement, both of them.
Um, uh, need our horses to put um, quite a trip.
Jak tą misję zawsze bardzo lubiłem i fajnie się zapowiadała, to nigdy jej nie lubiłem.
Yeah. Winton Holmes? She got it. Crap. Damn dead debtor.
Ty pizdo jebana, myślałeś, że mnie dorwiesz? Znam na ciebie taktykę, tyle się jebałem, tyle razy failowałem to jebane gówno, tyle razy srałem, a teraz się za pierwszym porobiłem, jebany nubku, bambiku jebany.
That casket for you? Or you want another?
What? All right, well, here's your payment. Oh, forgive me, Missus Claypole.
What you find?
She had a brooch here. Looks like diamonds.
Well, this'll do. Oh, hell.
Jak mnie zauważył?
Hey! We got an intruder!
Kurwa, jak on mnie zauważył? Nie chcę się wydzierać, bo nie chcę sobie nadszarpywać zbędnie gardła, ale to było milion do jednego. Milion stron! Porobię cię jebany N P C w tym wyścigu, jeszcze to zobaczysz, kurwo.
Hey, uh, I was hoping you'd talk a moment. I don't want to get involved in gang feuds. It seems unseemly.
Beau's different. But if they find out, they'll kill him and send me to live someplace awful like Ohio.
Ohio!
Been to Ohio, sir?
Well, I got a serious medical condition.
Yes, you are a compulsive liar.
No need to be like that. Charles, have I ever lied to you?
I hardly know you.
Exactly.
Wujek jest bez brody, patrzcie.
You know, boys, I, I don't, I don't want to get shot, but this is a...
Patrzcie, wuj, wujek bez brody. Wujek bez brody, tryb fotograficzny. E, jak to się robiło? Kamera swobodna. Patrzcie. Skurwysyn nie ma brody.
You're dead!
This whole place is catching.
Come on, old man! Come on, Arthur! Let's head to the woods!
Get now, boy.
Pierdol się.
Oh, you think we're here for fun? Come on. Come on. Yeah. Open the goddamn vault!
Boys, need to move this along!
Nie wiem, ja stąd wolę wyjść. Czy mam podpalić ląd od wszystkiego, czy... Nie, ten ląd jest nieskończony. Fajnie, kurwa, nieskończony. Wy pranksterzy jebani. Kurwa mać! Ja pierdolę. Ta gra mnie kurwa nie lubi. Kurwa, najpierw czterogigabajtowa okazja do jakiegoś Red Dead Online jebanego kurwa w dupę ruchanego. I teraz to. Ja pierdolę. Kurwica już mnie bierze, ja pierdolę. Wczoraj mi zablokowali w ogóle kurwa konto na Steamie, bo stwierdzili, że jestem pedałem jebanym i teraz jeszcze kurwa to.
Okay, we're going. No, hold on. Wait till... Well, maybe when your mother's Finished mourning your father. I'll keep her in black on your behalf.
Feel it.
I believe you might be right.
Good day, Sheriff. I trust you'll make sure it's a peaceful assembly.
They went out to the moonshine stash, said you knew where that was.
Drink up. <laughs> Mister Gray won't be happy about this.
Fenton, grab another bottle. There's plenty to go around. Be shy, boys.
Where's mine then?
Don't be shy. It's the land of opportunity.
You're a fine man, Fenton. A fine man. Don't listen to your brother.
Over here, Fenton.
Uh-huh, greaser, huh?
All right, let's get these horses to Clemens Cove quick before we run into any more trouble.
Whoa, you okay there, boy?
Shit! One of the... There we go. Hey!
Spodziewałem się tego. Zwykły dzień personelu klasy dupa. Personel klasy dupy ukrył się, tralala. Personel klasy dupy ukrył się, papa. Czy uda mu się uciec? Myślę, że nie. Lecz personel klasy dupy ukrył się.
He's mine! Let me take him. You get out of here.
You have my friend.
He's not your friend. I'll give you money.
Be quiet. Come on.
You should have taken the money.
I know. I'm a fool.
Adagio. Molto adagio.
Coś mi kurwa nie gra, dlaczego to tak wolno jedzie?
What the hell are you doing?
Kurwa mać, serio to takie wolno. Kurwa nie wjeżdżaj nam kurwa pod ten. Ja pierdolę. Wypierdalaj.
Emotional damage!
Mm, wszystko zapali się jak pierdolona pochodnia.
We need to be taking it well.
This is a Goddamn mess.
O kurwa. O cholera.
Kill you?
No, not yet.
Uh, no, of course not. Not yet. But I will.
Ja złapiecie mnie żywcem, chuje.
Arthur! Arthur?
Arthur!
They were saying that Catherine Braithwaite.
Hey, hold up. This don't feel right.
Now it don't feel right. I could have told you.
O kurwa, Sean! Nie. Co za chuj.
You're a dead man. Morgan?
Okay, let's go get that boy back.
Mi tu kurwa Jacka nie będą porywać.
Get down here now, you inbred trash!
What the hell do you want?
One, two, three. Oh! Trust me.
Hey, Dutch, we got a problem.
Not a problem.
No kurwa mać, weźcie spierdalajcie.
Visitors. Good day.
Where are you creeps hiding? Come out where I...
Soon enough, you are some of the coward. Like you.
Nie będziesz popełniać samobójstwa, to grzech. Jebany, ale parkour.
Where you come from, mister. Look at them fine steeples.
O ty kurwa.
Hey, you little bit of shit.
Już nie żyjesz.
Oh,
There must
Kurwa.
I like you. What's the problem, friend?
Give me my things, boy.
What are you talking about, friend?
Jimmy Hopkins?
But that kid is.
Co ty tu robisz?
He robbed from me.
In town, mister?
Jimmy Hopkins, wpie- wypierdalaj do Bulliego.
Mister
Our business here?
This is filthy work. Under the sink?
Ja widzę nóż. Ja widzę nóż, ja wiem, co się wydarzy.
Now where's them drinks, boy?
Drinks ready. It's right there, mister.
Ja widzę nóż.
I cut your damn head.
Don't hurt me, all right?
Son, I want to get out of here, but I can't until I find some money.
Dobra, powiedz, gdzie stary trzyma hajs, bo mnie tylko dźgnął i miał jakieś puste pudełko. O, zakonnica ucieka. Chyba ją ksiądz zgwałcił. Co? Jak? Nie było go, tu teleportował się. Co za szmata.
Enjoy your evening and welcome once again.
Nie. Kurwa. Grę mi skraszowało. Ja pierdolę, na tak nudnej misji to jeszcze powtarzać. Kurwa mać. Nie zgubiłem go, ja wiem, gdzie on poszedł. Do chuja pana.
No, that's it. Guards!
A, czyli tak nie miałem robić.
Guards, we have an intruder.
Kurwa. Myślałem, że mam go kurwa wyjebać. Uderzyć. Ta gra jest tak kurwa nieintuicyjna, jak ja kurwa nienawidzę tej misji. Ja pierdolę.
Look at me. Look at me. Who do you think you are? This area is not meant for the...
Oj, lepy strzelił.
You cannot be in here, sir. Let me show you out. <sighs> Marie!
Kurwa, wcześniej nic mi nie zrobił.
Just get going.
Ale romantyczny widok, aż mi się przypomina początek epiloga, jak John i Abigail wraz z Jackiem
Head for Rhodes, and quick.
She's in Rhodes?
tam na tyle wozu jadą sobie do Strawberry.
No, she's at a place called Bradley's house, just west of there.
Może to ta scena!
How do you know?
Może się jebłem w głowę i nie pamiętam połowy gry.
When we first got here, she told me she...
Come here!
Mam go.
That's...
Zabiłem go?
Ale żeby nie wytrzymać takiego lekkiego upadku potrącenia, to trzeba być pizdą, kurwa.
All right, I think that last one's the...
When you gonna let me come robbing with you, Dutch?
My lord, a few more like her, we could take over the whole world.
Yeah. A few more like her, there wouldn't be much of a world left.
What is that?
O kurwa. Kieran! O chuj.
What the hell have they done to him?
Look, there in the tree line.
Odjebali Kierana.
Everybody take cover! O'Driscoll boys are coming! Sadie? Sadie!
Okej.
Sadie!
Nigdy nie wkurwiaj kobiety. Lekcja numer jeden. No i tak mnie kurwa osłaniacie N P C ty jebane. Kurwa, dlaczego? Ja muszę sobie przerwę jakąś zrobić, bo ja trzecią misję failuję z rzędu. Nie wiem. Trzeba przerwę zrobić lekko. Trzeba.
Oh! Does this trolley go to Tahiti? I hope so. Oh, and a quarter. Don't forget the quarter.
Shut up, Arthur.
O. Kurwa. Bez kitu jebno na zawał.
God, no.
Dutch! Shoot something! Hurry up, Arthur!
O kurwa. No strzelam w niego. Padaj, kurwa.
Oh, you're right. You are so right.
Tak, kurwa, weź zapierdol tego chuja Angelo Bronte.
They are good at smelling filth, huh?
Porwał Jacka małego, tego się kurwa nie wybacza.
So filth has got to be this.
Dawaj. Kurwa, tak. Top go.
Your friends the Pinkertons gonna come and rescue you?
Kurwa, taki durynny, kurwa, jak świnia, nie?
You repulsive little maggot!
Tak, kurwa, dawaj, dawaj, dawaj. Mocniej, harder. No. Kurwa, ja normalnie przed monitorem tak udaję, że ręką topię.
Call them now! You call them!
Dobra. Jak już go, kurwa, utopisz, to weź go poszli świniami, aligatorami, to co masz w zanadrzu, kurwa. Niech się śmiecia, kurwa, jebanego pozbędą. No, idealnie. Mój najlepszy kolega, weź go, kurwa, tam na karmę. No i siup do wody.
Jesus.
Aj, okres. Podaj list.
My dear Arthur, I hope this letter finds you well.
Nie jest najdroższy, weź nie pierdol. Ech.
Aha, fajnie, fajna szybka podróż.
You can't stand there.
What, in the street?
Yes, in the street.
Is it your street?
Just get out of here.
Why?
I said, just get out of here.
Ale jebany plaskacz.
Listen, partner.
Nie będę tego kupować, ja to chcę darmo.
Take the damn thing.
Wiera.
You crazy son of a bitch.
Well, I was wondering if you wanted to do something.
Słuchaj, suko, ty mnie ruchałaś na kasę.
Head to the theater, perhaps.
Ja mam kurwa iść z tobą do teatru, jak mnie ruchasz na kasę i na przysługi, nie ma takiej kurwa opcji.
Mary.
Ja pierdolę, niewolnicy w piwnicy, a myślałem, że dzieci w piwnicy to już jest zło.
Please, I'm on your side.
Znaczy, nie myślałem tak, sam mam dzieci w piwnicy.
It's gonna be okay.
Chcecie zobaczyć? Dołączycie do nich.
Hey, you want some company, mister?
No.
You sure?
Hey, I know you.
What?
Missus Downs?
Oh, no. Not you. Get away. Now.
Hi, I mean, uh, hey, uh, hold on.
Help! Help! This man is bothering me!
Now,
Someone help me! Officer! Help!
Nie alarmując stróżów prawa, mam dotrzeć na obszar najbardziej chroniony w całym mieście. Na szczęście w poprzednim życiu byłem pierdolonym asasynem. Nic nie może pójść źle.
I would stick to oil, Mister Callahan.
Nie wiem, nie umiem grać w tą grę jakąś dla spierdolenicy.
I don't think you have a future on the stage.
Po prostu będę rzucał wszystko, aż stracę cały hajs bądź wygram.
you sound just like my wife. I'm all in.
Idiot, huh?
Pierdol się. Kula w oko.
This watch, uh, apparently it's worth a bunch. Uh, Swiss, uh, a Reutlinger or something?
Nice watch. Yes, it's a Reutlinger, all right. <laughs>
We'll give it back then. <laughs> All right.
The mayor thinks you robbed him. Uh, to be clear, <laughs> he, he wasn't very upset about it.
Mamo, pedofil mnie porwał. Zwabił mnie darmowymi cukierkami, nie.
Hey, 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 hold it right there! Weapons on the ground and hands in the air.
Easy now, fellas.
Now, we won't tell you again.
O kurwa.
Gentlemen, robbing thieves, it ain't no crime at all.
Ale elegancik. Mister Pierdolec. Ale pierdolło. Mówiłem, Mister Pierdolec.
I love that.
A ty co, kurwa?
Okay, now then, Arthur, would you please have Senior Bank Manager here open up the vault?
Co ty, kurwa, zrobiłeś? Co ty, kurwa, oglądałeś na tym jebanym Netflixie? Dom z papieru.
Get over there.
Nie! Hosea! Ty skurwysynie! Straciłem jednego ojca. Teraz mam tylko jednego. Zaczynam wyglądać na normalne dziecko, to mi się nie podoba. Czacha rozjebana, bo palił papierosy. Nie pali się papierosy, bo skończy się jak ten debil. Dobra, załatwimy to Leny. Tak jak w barze, kiedy się najebaliśmy. Znamy te czasy wszyscy, znamy kurwa te czasy. O wy kurwy. Nie, z kim ja teraz będę pił? Nie.
Oh, God damn them!
Podjeżdżam Bentleyem, ej, ty mieszkasz Betlejem, ej, twój stary jest gejem, ej, smaruję cię klejem, ej. Podjeżdżam Bentleyem, ej, ty mieszkasz Betlejem, ej, twój stary jest gejem, ej, smaruję cię klejem, ej.